Czy czasem zastanawiasz się nad sensem swojego istnienia? Może nie radzisz sobie z codziennością? Masz problemy z narkotykami, alkoholem albo innymi uzależnieniami. Może masz depresję albo ataki paniki, albo nie dajesz sobie rady z sytuacją, jaka panuje dziś na świecie. A może po prostu czujesz się samotny w swoim życiu i nie potrafisz za nim nadążyć. To są sprawy, do których trudno się przyznać przed światem, nawet przed najbliższymi. Coś o tym wiemy, bo sami przez to przechodziliśmy. Jednak pojawił się ktoś na naszej drodze, kogo siła przewyższa wszelkie zło i trudy tego świata. On wyciągnął do nas swoją rękę i wyrwał nas z bagna własnych słabości, kompleksów, problemów i grzechów. Był to nikt inny jak Jezus Chrystus. Ciebie również podniesie. Jednak nasuwa się tu ważne i kluczowe pytanie. Czy chcesz zmienić swoje życie? Proces zmian to niebierne oczekiwanie, że wszystko się wyprostuje, ale chęci, działania i pewne kroki w wierze i ufności. A sam Bóg doda ci sił, spokoju ducha i wyprostuje kręte drogi twojego życia. Chcemy ci podpowiedzieć, dlaczego warto i od czego zacząć proces zmiany życia na lepsze. Życia w radości, bez odczucia stresu i strachu, w drodze do miejsca, gdzie już nie ma łez, śmierci, bólu, gdzie nie ma grzechu, niesprawiedliwości, wojen, chorób. Do miejsca, gdzie wszystko będzie proste, gdzie sam Bóg będzie blisko, a niesamowitość tego miejsca przekracza wszelką wyobraźnię. To czas, żeby rozwiać pewne ludzkie wątpliwości. Do diametralnych zmian nie potrzebujesz psychoterapeuty, a religie nie dają wolności twojej duszy. Wszelkie instytucje i organizacje religijne to iluzja, która wpędza w klatkę tradycji i rytuałów, dających złudne wrażenie zbliżenia się do Boga, a tak naprawdę oddalają od Niego. Do nowego początku potrzebny jest sam Bóg i żywa relacja z Nim, bo tylko On przynosi ukojenie. Dlatego już dziś stań się przyjacielem Boga Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Musisz zrozumieć, że nie ma człowieka, który nie przekroczyłby Bożego prawa, bo każdy zgrzeszył, a właśnie przez grzech podlegasz karze śmierci. Jest przecież napisane, albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. Mógłbyś teraz powiedzieć, ale zaraz, zaraz, jeśli karą jest śmierć, a przecież każdy umiera, nawet ci, których Biblia opisuje jako sprawiedliwych, to jak to rozumieć? Kara nie jest śmiercią cielesną, a śmiercią duchową i wiecznym oddzieleniem od Boga. Dziś tego nie odczuwamy.
Nawet ci, którzy odrzucili Boga ze swojego życia, nie zostali odrzuceni przez Niego. Bóg czeka cierpliwie na zagubione owieczki i na ich szczerą miłość i oddanie. Wielokrotnie podczas rozmowy z różnymi osobami spotkałem się ze stwierdzeniem, że wystarczy być dobrym człowiekiem, by uzyskać zbawienie. Spróbujcie tego przed ludzkim sądem. Chyba każdy zdaje sobie sprawę, że tak to nie działa. Gdy złamiesz ludzkie prawo i sędzia skaże cię na odbycie kary w więzieniu, twoje tłumaczenia, że byłeś dobrym człowiekiem, że karmiłeś bezdomne koty albo pomagałeś sąsiadce nieść zakupy, na nic się nie zdadzą. Odpowiadasz za przekroczenie prawa i według swoich czynów poniesiesz swoją karę. Jeśli już poruszyliśmy ten temat, to zróbmy taki test na dobrego człowieka. Jesteś gotowy? Do dzieła! Czy kiedykolwiek skłamałeś? Czy coś ukradłeś? Czy wypowiedziałeś imię Pana Boga nadaremno? Czy patrzyłeś pożądliwie na drugą osobę? Czy gniewałeś się na kogoś? Jeśli choć na jedno z tych pytań odpowiedziałeś tak, to znaczy, że zgrzeszyłeś i jesteś winny. Zapytaj się samego siebie, poszukaj w swoim sumieniu, jak często czynisz zło. Zastanów się, czy według Bożej moralności jesteś naprawdę dobrym człowiekiem. Hitler również uważał, że był dobrym człowiekiem, że czynił dobrze, eliminując inne nacje. Ale nie trzeba być jakimś wielkim specjalistą sprawiedliwości, aby wiedzieć, że Hitler strasznie zbłądził i czynił wielkie zło. Okej, jak już doszliśmy do tego miejsca, to znaczy, że nie jest ci twój los obojętny. I warto wspomnieć, że szatan nie chce twojego zbawienia. On będzie ci ciągle podpowiadał, że masz czas, ale masz tą pewność? Każdego dnia umiera około stu sześćdziesięciu tysięcy ludzi. Niemowlęta, nastolatki, młodzi, starzy. Wiek tu nie ma żadnego znaczenia. Dziś jesteś, a za chwilę może cię nie być. Ja nie chcę, abyś umarł w takim stanie. Bóg tym bardziej tego nie chce, ale ani ja, ani Bóg za ciebie twojego życia nie przeżyjemy. To może teraz pora przejść do kwestii ratunku, bo jeśli Bóg nie chce twojego zatracenia, to znaczy, że ma z tej trudnej sytuacji idealne wyjście. Bóg wie, że sami nie możemy się zbawić, dlatego przygotował dla nas ratunek. Okazał nam swą łaskę i posłał swojego jedynego Syna, aby dał nam szansę życia wiecznego. Sam Bóg stał się człowiekiem, by tak jak my czuć te same ludzkie emocje, mieć te same pokusy i utrapienia. Wchodząc w ludzką skórę mógł upaść, jednak tego nie zrobił. Przeszedł swoje życie bez grzechu i umarł za nas, sprawiedliwy za niesprawiedliwych. Wziął nasz grzech na siebie z miłości. Teraz zbawienie możemy otrzymać za darmo, z wiary w łaskę, przez którą zostajemy powołani do postępowania w dobrych uczynkach.
Podstawą zbawienia jest wiara w Jezusa Chrystusa, w Jego wielki czyn na krzyżu. Nasz Zbawca przelał krew za nas, niesprawiedliwych. Pragnie On naszego ratunku, dlatego zniżył się do formy sługi i uratował nas z niewoli grzechu. Dał możliwość życia wiecznego wraz z Nim i Ojcem w ich królestwie. Jeśli uwierzymy i zaufamy tej wielkiej obietnicy, wówczas nie zaznamy drugiej śmierci. Bez tej ufności i nadziei nie możemy dostąpić kolejnego kroku. Kolejnym krokiem do zbawienia, zaraz po zaufaniu i zawierzeniu Bogu, jest spowiedź i pokuta. Ale czym właściwie jest spowiedź? To szczera rozmowa z Bogiem, bez ludzkich pośredników. Nie tak jak nas uczono w szkole i nie potrzeba do tego jakiegoś konkretnego miejsca. Spowiedź to chwila, gdy przed Bogiem otwieramy swoje serce. Wyznajemy Mu swoje grzechy, prosimy o przebaczenie i o pomoc w dostąpieniu od zła. Warto bez strachu przeanalizować swoje życie, wylać wszystkie brudy z serca. Jeśli wierzysz, Bóg wybaczy ci każde przewinienie. A czym jest pokuta? To odstąpienie od grzechu. I nie, nie musisz godzinami klęczeć na grochu, odprawiać rytuałów czy klepać bezmyślnych wierszyków. Musisz odwrócić się od grzechu, zaprzeć się samego siebie. A Bóg, widząc twoją szczerość, pomoże ci nawet z tym, co wydaje się nie do pokonania. Bóg jest miłosierny, pragnie naszych zmian, ale też chce, by nasze zmiany płynęły z miłości, a nie z przymusu. Dał nam wolną wolę, możliwość wyboru. Dlatego zastanów się, co wybierasz. Gdy zaufamy Bogu, położymy na Nim całe swoje życie, On pozwoli narodzić się na nowo. Sprawi, że nowe serce i nowe spojrzenie wyprze grzech z naszego życia. Bóg Ojciec i Syn Boży zamieszkają w nas i poprowadzą w zupełnie nowej drodze naszego życia. Jak poznać Boga i Jego wolę? Najważniejszą rzeczą w drodze do poznania Boga i Jego woli jest studiowanie Pisma Świętego, składającego się z sześćdziesięciu sześciu natchnionych ksiąg Starego Przymierza zwanego Tanach i greckojęzycznych ksiąg Nowego Testamentu. To nie jest zwykła książka, dlatego nie możemy do niej podejść jak do każdego innego dzieła literackiego. Jaki jest kolejny krok? To proste. Tak jak w każdej innej relacji, musimy o nią dbać. Codzienna rozmowa z Bogiem, który chce być naszym przyjacielem, buduje niesamowitą więź. I choć czasem chcielibyśmy usłyszeć Boży głos głośno i wyraźnie, Jego odpowiedzi najlepiej słyszymy w wyciszeniu. Pamiętajcie, modlitwa to nie wyklepane regułki, powtarzane bezmyślnie, a prawdziwa rozmowa, w której okazujemy wdzięczność, dzielimy się dobrymi chwilami, wypłakujemy smutki, prosimy o wsparcie i zrozumienie. Czasem odpowiedzi od Boga przychodzą od razu, a czasem musimy cierpliwie na nie czekać.
Bóg komunikuje się z nami w różny sposób. Przez Słowo Boże, przez braci i siostry, a czasem całkiem zaskakujących sytuacjach, nawet przez obcych ludzi. Dlatego proszę, nie daj sobie wmówić, że do relacji z Bogiem potrzebuje ci innego pośrednika niż sam Jezus Chrystus, bo to On jest drzwiami, drogą, prawdą i życiem i nikt inaczej nie przyjdzie do Ojca i do Królestwa Bożego, jak tylko przez Niego.